W sobotę 14 października w Kłodzkim Inkubatorze Przedsiębiorczości odbyły się drzwi otwarte, by po raz pierwszy pokazać mieszkańcom i potencjalnym najemcom wyremontowane pomieszczenia Białych Koszar Fortu Owcza Góra, które przez lata popadały w ruinę. Teraz obiekt i okalający go teren nabierają nowego blasku, a miasto ma pomysł na jego zagospodarowanie.
Chcielibyśmy szerszej społeczności, jak i również potencjalnie zainteresowanym mikroprzedsiębiorcom, małym i średnim, przedstawić tę lokalizację, aby w przyszłości, jeżeli będzie zainteresowanie, a liczę na to mocno, że będzie zainteresowanie, szczególnie z tych branż, które są w strategii innowacyjności województwa dolnośląskiego, będzie możliwość wynajęcia tutaj po preferencyjnych cenach tej powierzchni. Prowadzimy już od kilku lat te kompleksowe działania związane z Fortem Owcza Góra, bo to nie tylko inkubator, który mamy, ale mamy do zagospodarowania cały jeszcze fort i kilkanaście hektarów tego fortu. Jesteśmy przygotowani też i dokumentacyjnie, i projektowo na zagospodarowanie tej przestrzeni. Między innymi za moimi plecami z tyłu jest duża polana, tam ma zostać odtworzona wieża widokowa, która tutaj była w czasach przed 1945 rokiem. Ma również zostać wykonany specjalny taras widokowy w stronę miasta, w stronę twierdzy głównej. Też liczę na to, że w przyszłości, jak już skończymy okres trwałości tego projektu, będziemy mieli możliwość włączenia do oferty turystycznej do twierdzy głównej i udostępnienie tego fortu pomocniczego, ale żeby to zrobić, musimy jeszcze wiele, wiele środków włożyć w ten fort, no i oczywiście lata przygotowań. Cieszę się z tego, że dzisiaj też i dopisali mieszkańcy i potencjalni przedsiębiorcy, którzy będą w przyszłości tutaj prowadzić swoją działalność gospodarczą.
My nie chcemy zarabiać na tym obiekcie. On ma służyć lokalnej społeczności, ma służyć biznesowi. Oprócz lokali, które będą mogły wynajmować firmy, jest również sala szkoleniowo-konferencyjna dostępna dla wszystkich zainteresowanych, jest sala coworkingowa.
Marzy nam się stworzenie profesjonalnej sali nagrań. Będzie można założyć sobie wirtualne biuro z obsługą sekretariatu. Mamy pełni wyposażony sekretariat, który będzie służył właśnie wirtualnym biurom. Będzie można rozwijać każdą działalność. Nie jest tak, że jesteśmy ograniczeni, ograniczają nas tak naprawdę powierzchnie lokalowe. Tak? Mają to być, mamy tutaj lokale biurowo-usługowe, więc i powierzchnia lokali nas ogranicza. Natomiast są preferencje, które są narzucone odgórnie w ramach wymagań konkursu, z którego otrzymaliśmy dofinansowanie. Preferencje skierowane są dla firm, które mają w swoim korze inteligentne specjalizacje regionów.
Łączna wartość projektu, jeżeli chodzi tylko i wyłącznie o tą lokalizację, bo trzeba wspomnieć o tym, że jest to duży projekt razem z Ząbkowicami i z Ziębicami, tam również powstają inkubatory przedsiębiorczości. To jeżeli chodzi o samą Owczą Górę, to mamy łączną wartość projektu na poziomie 16,5 miliona złotych, wartość projektu, a dofinansowanie to ponad 8 milionów 600 tysięcy złotych z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego ze środków Urzędu Marszałkowskiego z Regionalnego Programu Operacyjnego. Ale co istotne, chciałbym zwrócić uwagę na to, że mieliśmy kilka opcji do wyboru. Mieliśmy do wyboru, bo mogliśmy też również z tych środków postawić nowy budynek w zupełnie innej lokalizacji. No ale mi i moim współpracownikom przyświecała taka idea, aby próbować przywrócić tą przestrzeń, która przez wiele lat była zapomniana dla mieszkańców Kłodzka i w ten sposób osiągamy dwie korzyści. Mamy miejsce do prowadzenia działalności gospodarczej na preferencyjnych warunkach dla przedsiębiorców, ale również mamy kolejną przestrzeń, która została oddana na rzecz mieszkańców do wykorzystania. Została przywrócona mieszkańcom miasta Kłodzka.
Mamy projekt gotowy, tylko czekamy na nabory z funduszy unijnych, na ścieżkę rowerową wokół Fortu Owcza Góra, więc cały czas ta infrastruktura tutaj się będzie rozwijać, a obecnie jesteśmy na etapie projektowania dalszej części inkubatora w przedsiębiorczości w Koszarach Czerwonych, bo już widzimy, że brakuje nam pewnych funkcji, które tutaj się po prostu nie zmieściły. Wydaje się to, że to jest duży obiekt, a jednak no nie wszystko nam się tu mieści.
Najtrudniejsze było zachowanie odtworzenia tego, jak to zostało wcześniej zrobione, żeby po prostu nie poniszczyć elementów historycznych, które już kiedyś ktoś tutaj tak zrobił, bo to nie jest nowy budynek, którym stawiamy sobie tak jak chcemy, robimy prosto, łatwo i przyjemnie. Tutaj to wymaga tego właśnie konserwator zabytków, archeolog. Mamy teren górzysty, tak? Też napotykaliśmy też niejednokrotnie skały, tak? Gdzie koparki ze sprzętem ciężkim naprawdę pracowały dzień i noc, żeby niektóre trasy, które były wytyczone, mogliśmy przejść zgodnie z projektem.
Ja jestem z zawodu matematykiem, tak, i planuję rozpocząć tutaj właśnie, założyć swoją pracownię i laboratorium matematyczne, które no, być może przysłuży się tutaj, bo wiemy, że Mamy teraz zapaść w edukacji, tak? Są problemy z kadrą, nauczyciele masowo odchodzą. A co za tym idzie, spada jakość nauczania. Mam nadzieję, że tutaj będzie to miejsce, w którym no, mieszkańcy powiatu kłodzkiego, przede wszystkim młodzież, będzie mogła skorzystać tak naprawdę tutaj z moich usług, tak, i będzie mogła uczestniczyć w zajęciach, wykładach, laboratoriach. Oprócz tego w przyszłości planuję też no, rozwinąć dalej działalność, tak aby stosować i starać się tworzyć rzeczy, które będą miały aplikacje, tak, no, w przemyśle czy gdzieś w gospodarce, tak, czyli kwestia zastosowania matematyki w życiu.
Fort Owcza Góra już niebawem będzie tętnił życiem, a tereny rekreacyjne będą z pewnością przyciągały nie tylko turystów, ale i samych mieszkańców. Miejmy nadzieję, że uda się też pozyskać środki na dalszą jego rewitalizację. Wszelkie szczegóły dotyczące najmu znajdziecie Państwo na fanpage'u Kłodzkiego Inkubatora Przedsiębiorczości i w Urzędzie Miasta Kłodzka.